Pozbawiłeś go wolności, swobody słowa. Nie obchodziło cię, jak się poczuje, do dziś nie może wyzwolić się od ciebie. Potraktowałeś go diabelsko, zatruł się twoją trucizną, a teraz włóczy się po sercu, zbiera krwawe żniwo. Umysł. Lawina łez oblewa go, czuje się do umysł. Sam jak palec z dala od twojej sztuczności. Umysł. Umysł. Był gotowy na kolegę każdego dnia i to na ciebie. Podniósł wszelkie przeszkody. Zwalczył niejasne łamigłówki. Żył przy tobie, karmił się twą dobrocią, a ty pociąłeś go i wydałeś przy pierwszej okazji. Dlatego teraz włóczy się po sercu, zbiera krwawe żniwo, umysł. Lawina łez oblewa go, czuje się do nóg. Umysł. Sam jak palec, z dala od twojej sztuczności. Umysł. Umysł. Liczył na coś od ciebie, nawadniał cię, gdy tego potrzebowałeś. Podawał ci pomocną dłoń, dodawał ci motywacji. Wino nie psuło się. Lecz teraz włóczy się po sercu, zbiera krwawe żniwo, umysł. Lawina łez oblewa go, czuje się do dupy. Umysł. Sam jak palec, z dala od twojej sztuczności. Umysł. Umysł. Mój umysł wygasł, twój rósł w siłę. Gratulacje, a czy teraz też cię uratuje? Logicznie pomyśl. Przemyśl. Umysł. Umysł.